Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale beautylokum.
Cześć.
Dzisiaj mamy gościa, Zosię, <laughs> moją córeczkę. Zosia już kiedyś nagrywała ze mną filmiki, jak była malutka, a dzisiaj też postanowiła być na filmiku.
I
Co my dzisiaj mamy, Zosiu?
paczkę Sinsaya.
Tak, dzisiaj otworzymy paczkę z Sinsaya. <laughs> E, tak, dlaczego ta paczka? Słuchajcie, udało mi się dostać, e, udało mi się dostać do takiego programu Sinsay Club dla chyba małych influencerów.
Taka wielka.
E, mogłam sobie coś wybrać właśnie z ich sklepu.
Sinsay.
No i już jest ta paczka u mnie. Zobaczycie, co sobie zamówiłam. Są to trzy rzeczy, e, ale no, zobaczycie, czy fajne, czy nie.
Hm.
Dobra, Zosia, yy, zapraszamy też na co?
I zgad...
Na kanał Zosi, tak, Zosia?
Na mój Zosia mała gimnastyczka i zgadnijcie, ile mam lat. Po, jak nagrywałam z mamą, to miałam jakieś cztery albo nawet trzy.
Tak, dobra. No to co, Zosia, wyjmujemy.
Mm. Która pierwsza?
Mhm, mhm, tak.
No to najpierw taka koszulka.
Tak, koszulka dla mamy, tak, wyjmiemy ją.
Mhm. Damska.
Zaraz sobie ją otworzymy.
To jest damska.
To jest damska, ja później się w nią ubiorę. Zobaczymy, jak wygląda. O, taki t-shirt na krótki rękaw e, ze wzorami róż-, w różnych kolorkach. O. Wzięłam e, X L. Wzięłam, no chyba, chyba będzie ok. Chyba będzie dobry.
Mam nadzieję.
E, zaraz przymierzę, pokażemy. Tak, Zosiu? Dobra.
I pod koniec filmu powiem, ile ja mam lat. To teraz może taka pościel ładna bardzo.
No właśnie, zamówiłam sobie taką nowość, pościel.
Jeszcze jest jedna taka, ale to zaraz pokażemy.
Zaraz pokażemy, tak. E, wzięłam sobie tą w rozmiarze metr sześćdziesiąt na dwieście.
Mamy nadzieję, że będzie dobra.
Mamy nadzieję, tak, będzie dobra, bo mamy taką kołdrę.
A to z poduszkami?
Tak, to powinno być jeszcze z poduszkami, tak. Mhm. Taki wzór. Otwieramy. Chcesz? Proszę bardzo.
No.
Też zaraz może pokażemy, ubierzemy jakąś kołdrę, co nie, Zosia? I pokażemy, jak ona wygląda na kołdrze.
No.
Czekaj, to musimy...
Jakąś
Weź sobie, weź to, Zosiulka. O, zdejmij bandaż.
taki bandaż. Taki bandaż taki.
Mhm. Coś takiego. Czekaj, czy my tu mamy poszewki na... O, są na... Czekaj, duże, tak, na duże.
Czekajcie, może staniemy.
Ojej, jakie duże. Czy my mamy taką dużą koł... tą poduszkę?
Poduszkę. No zobaczymy.
Nie wiem, czy mamy. Ale widzicie, taka fajna, różowa.
Czekajcie, może stanę. Może stanę.
I jeszcze chyba jedna Zosia poduszka powinna być.
No, ale nie wiem, czy będzie.
Ale duża.
Matko, jaka ta kołdra jest tu się.
Nie no.
O, tu jest poduszka.
Druga poduszka, tak.
I czekajcie.
O, właśnie, daj Zosia, chodź, zobacz, pokażemy.
Wielka. Wielka jest, czekajcie. Mnie będzie zasłaniać.
No wielka, tak, no metr sześćdziesiąt. <laughs>
O, aż taka. Wielka.
Tak.
Bardzo wielka. Patrzcie.
Widać? O.
Są takie, takie żółte kropki.
Różowa w żółte takie kropeczki. O.
Nie wiem.
Fajna, nie?
No wielka.
Fajna. Wielka, tak, no na, na kołderkę metr sześćdziesiąt, tak.
Któraś będzie moja mama.
I, i ta druga też jest na metr sześćdziesiąt, mm, którą mamy, bo akurat ja sobie wybrałam e, dwie, e, dwie pościele.
Któraś to będzie moja. Kartoni. Tak.
Tak mi się spodobały, słuchajcie.
Ja już mówiłam. Ale zaraz pokażemy tą drugą.
Tak. To pokaz-, pokazuj Zosia drugą, otwieraj drugą, a ja pójdę do... E, tutaj się przebiorę i pokażę Wam bluzeczkę. A Zosia, pokazuj
No to...
tą drugą.
Mm, mamy jeszcze... To jest taka... Czekajcie, wyjmę ją. To jest ostatnia już rzecz. Taka. O, wyjmę ją, to będzie lepiej widać.
Widać. Czekaj, o, fajna. Mhm, fajna koszulka. O.
O, czekajcie.
I ja już jestem, zobaczcie.
To usiądź może nad moje miejsce.
Czekaj, nie, ja po prostu tak pokazuję Zosiulka.
Dobra.
O. Fajna, to jest X L.
O, taka, zobaczcie.
Kosztowała dwadzieścia, poczekaj Zosiulka, najpierw ja. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. dwadzieścia sześć złotych. Bawełniana, fajna bawełenka. Yy, no, bardzo przyjemna na co dzień i do pracy. Ja w ogóle zawsze chodzę na krótki rękaw. O, prawie zawsze. Dobra, i teraz siadam do ciebie.
I...
Zosiulek.
A, dobra.
Oj. I kolejna, kolejny zestaw.
Ym, taka. Taki, taka.
Takie fajne ciapki, tak?
Takie kropeczki.
Kolorowe. Ja lubię właśnie takie pościele kolorowe.
No ja też bardzo, a nie jakieś tam czarne same.
Mhm. Tak, i to jest też sto sześćdziesiąt na dwieście.
No już mówiłaś.
Tak mówiłam, dobrze.
O, taka.
sto procent bawełny. A tutaj jak jest?
No. Bardzo fajna, taki przyjemny.
Tu jest tak, słuchajcie, w tej pierwszej mamy sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent poliestru, a tu, a tu jest sto procent bawełny.
To, a tu jest taka...
Mhm.
No ta bawełna to jest taki przyjemny materiał.
Przyjemny, no i chodź, otwieramy sobie.
Ciekawe, czy będzie wielka też, jak tamta.
Znów bandaż zdejmujemy. Tak, będzie taka sama Zosiulka.
Ciekawe. O.
Metr sześćdziesiąt, więc będzie to samo.
Dobra, to, to lepiej stańmy.
Wychodzimy.
Wychodzimy.
Weź
To już chyba w sumie jak tak pokażemy te pościele, to już nie będziemy ich zakładać na kołdry, wiesz?
Ale
O, tu są takie duże poszewki na...
no, takie mniejsze już trochę.
Nie, chyba ten sam rozmiar, wiesz, co tamte.
Ale nie no, załóżmy.
Załóżmy?
No.
Dobra.
I kołdra taka, taka, no pościel, pościel.
Poszew, poszewka, tak. Mhm.
O, tu jest taka różowy karton.
Mhm.
Dobra. Ciężka nawet trochę.
Mhm. Daj, pomogę ci.
Troszeczkę, ale to trochę.
O.
Taka. Też, no trochę. O.
Fajna, taka wiosenna. Nie wiem, czy widzicie dobrze.
A teraz pokażemy sztuczkę. I nie ma.
I siup. I nie ma Zosi. <laughs> No.
A teraz znowu.
Dobra, to co? To my zaraz je na... Zakładamy na pościel, na kołdry? Zosia?
I jestem!
I jest. Aha, dobra. <laughs> Zakładamy?
No.
Dobra, to zaraz się z wami widzimy, założymy.
Pa!
I już mamy ubrane. Pościel wygląda tak.
O.
Mhm.
Ciu! Wygodne. No to ja już idę spać.
To idź już spać, tak. O godzinie jedenastej trzydzieści Zosia idzie spać.
A, nie, jednak nie idę.
I mamy już kolejną przebraną pościel.
Uwaga, uwaga, uwaga.
<laughs>
Taka ta różowa.
Tak wygląda. Tak wygląda.
Znaczy kolorowa.
Kolorowa. Bardzo ładna, kolorowa, wesoła.
I czy ona jest śliska? No taka już mniej. Ale fajna.
<laughs> O.
O, tu taka poduszka.
I można iść spać już.
No.
<laughs> Dobra, no to co, żegnamy się z wami. Pa!
A, ale czekaj.
No.
Jeszcze ile ja mam lat? Uwaga, uwaga. Czekaj, nie nagrywaj mnie. Uwaga, uwaga. Osiem lat.
Osiem. <laughs> Dobrze.
Skończyłam drugiego marca.
Tym, tym rozwiązaniem zagadki żegnamy się z wami.
Patrzcie. I patrzcie, idzie ósemka do góry.
Pa!
I idzie ósemka do góry. I już nie doskoczy. Dobra, pa! Pa!
Pa, cześć.